Hej, dzisiaj znowu potłumaczymy sobie e, zdania z polskiego na angielski w różnych e, czasach. So let's get e, started. Ona często chodzi do kina. She often goes to the cinema. My w tej chwili oglądamy telewizję. We are watching um, T V now. Wczoraj od piętnastej do szesnastej robiliśmy zakupy. We were doing the shopping yesterday from three to four. Czy wczoraj spotkałaś Darka? Did you meet Darek yesterday? Dwa dni temu kupiłam nowe spodnie. Two days ago I bought a new pair of trousers. Jutro zamierzamy kupić kuchenkę. We are going to buy a cooker tomorrow. Chciałabym zmienić pracę. I would like to change job. Po tym, jak zjadła kolację, poszła do koleżanki. After she had eaten dinner, she went to the friend. W tym, w tej chwili um, siedzimy przy stole. We are sitting at the table uh, now. Jutro pojedziemy do Kielc. We will go to Kielce tomorrow. Ona zawsze je owoce. She always eats fruit.
Mój kolega jest z Danii. My friend is from Denmark. Już zjadłam obiad. I have already eaten dinner. One uczą się francuskiego od piętnastu lat. They have been learning French for fifteen years. Od dwóch godzin oglądamy filmy. We have been watching films for two hours. One są wesołe, czyż nie? They are, they are happy and they? Mm, mm, czy lubisz oglądać stare filmy? Do you like watching old movies? Mm. To jest um, najwyższy budynek w moim mieście. This is the highest building in my city. Czy lubisz podróżować? Do you like um, traveling? Um, um, moja koleżanka w tej chwili dzwoni do mamy. My friend is calling um, her mom um, uh, at the moment. Jeśli jutro będzie padać, to pójdziemy do kina. If it rains tomorrow, we will go to the cinema. Gdybym była tobą, to kupiłabym ten mały domek. If I were you, I would buy this tiny house. W pokoju są dwa łóżka. There are two beds in the room. W pokoju jest małe łóżko. There is a small bed in the room. Bloki były wybudowane dziesięć lat temu. Blocks of flats were built ten years ago.
Te bloki będą skończone za trzy lata. These blocks of flats will be finished in three years time. To jest najwyższa góra w tej okolicy. This is the highest mountain in this neighborhood. To jest najgorsze danie, jakie kiedykolwiek jadłam. This is the worst dish I have ever eaten. Właśnie zamówiłam nowy sweter. I have already ordered a new sweater. Mm. Mm. Sugeruję pójście do kina. I suggest going to the cinema. Mm. Lubię malować obrazki. I like painting pictures. Mm. On zmarł w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym piątym roku. He died in nineteen ninety-five. Iza urodziła się w dwa tysiące piątym roku. Iza was born in two thousand five. Jaki jest twój numer telefonu? What is your uh, telephone uh, number? Uh, jaki jest twój adres e-mail? What is your email uh, address? Mm. Napisz to opowiadanie długopisem. Write uh, this story in uh, pen. Mm. Wczoraj byliśmy mm, w sklepie. We were in the shop uh, yesterday. One urodziły się piętnaście lat temu. They were born fifteen years ago. Mm.
So thank you very much for watching it, and I hope that you are familiar with um, uh, this these um, tenses. I know that sometimes it may be difficult, but really you shouldn't be worried. We will recall them all the time and you will be um, very good at them, in my opinion. So uh, thank you one more time and uh, have a nice uh, afternoon.